Kolejna, dziewczyny, jesieniarska stylizacja, tym razem z długim, szarym kardiganem. I dziewczyny, coś dla pań, które nie przekonają się do szerokich spodni. Wychodzimy, dziewczyny, przed Was ee, i dla Was mamy również, dziewczyny, czarne, klasyczne spodnie rurki. Mimo tego, że moda jest, dziewczyny, na szerokie nogawki, to wydaje mi się, że czarna rureczka zawsze nam się przyda, prawda? Yy, Z t-shircikiem, z, z bluzą, z, ze sweterkami, do wszystkiego też te rureczki czarne sobie założymy. Czarna, dziewczyny, rurka, dla moich stałych klientek bardzo dobrze znana. Tutaj mamy długą, y, obcisłą nogawkę, wysoki stan, bardzo ładnie, dziewczyny, te spodnie się układają, one są mięciutkie. E, I dziewczyny, one mają tą fakturę jeansu taką bardzo delikatną, więc bardzo często te spodnie wykorzystujecie też sobie na elegancko, a nie tak jak typowy tylko jeans. Rozmiarówka, dziewczyny, spodni klasyka od X S do X X L, więc tutaj fajna rozmiarówka. Raczej bym powiedziała, że one wypadają w punkt. Do tego dobrałam Wam, dziewczyny, t-shirt z najnowszej kolekcji. Dziewczyny, to t-shirt gazeta, tak go nazywamy. Zobaczcie sobie, on nie jest tych takich bardzo dużych, on jest tego średniego rozmiarku, rękawek do łokcia. Tutaj oczywiście, dziewczyny, wszystko w formie nadruk takiej gazety i on jest długościowo, dziewczyny, dotąd. Ja sobie oczywiście zaportkowałam i naddałam. Do tego, dziewczyny, na wierzch, żeby sobie coś fajnego zarzucić na ramiona. Często w pracy mamy chłodno lub jeżeli, dziewczyny, nawet nie mamy w pracy chłodno, to zakładamy sobie ten kardigan, ten sweterek jako odzież wierzchnią zamiast jeszcze płaszcza. Więc bardzo fajna propozycja, bo do wykorzystania, jeżeli mamy trochę chłodniej w pracy, mamy cały czas go na ramionkach, a jeżeli, dziewczyny, na polku jeszcze mamy taką pogodę nie za zimną, to fajnie też do wykorzystania sobie jako odzież wierzchnią. Z kardigan, dziewczyny, w przepięknym splocie, zobaczcie, takim grubym, klasycznym. Rękaw, dziewczyny, długi, zakończony z tutaj mankietem, długość też fajna, bo długa. Tutaj nie robi nam się żadne midi, nic w tym stylu, więc bardzo fajnie dla niskich też kobiet wyciągniecie sobie ładnie sylwetkę. No i kieszonki tutaj po boku. Jak zamawiamy sobie, dziewczyny, tą stylizację? T-shirt dostępny jest online, a jeżeli chodzi o sweterek i spodnie, musicie do mnie pisać i zamawiać sobie w wiadomościach prywatnych. Oczywiście t-shirt i kardigan rozmiar Unii od X S do L będzie bardzo ładnie pasował. Spodnie, tak jak mówiłam wcześniej, w rozmiarówce.